Dobra, zobaczymy, zobaczymy. Najwyżej przyspieszę.
A dzisiaj przyszedł wreszcie czas, żeby porozmawiać sobie o Yeacie. Ponad 3
Ale nie, o lasce Juice'a nie gadajmy. Jesteśmy na Twitchu, tu jest bardzo duża cenzura a propos nieprzychylnego wypowiadania się na temat kobiet, więc dla własnego bezpieczeństwa nic nie powiem, ale mam bardzo złe zdanie o tej osobie. Tak, dla tych, co nie rozumieją, zrobię wam szybki rundown tego, co się ostatnio z nią działo. Założyła OnlyFans. Jej ciało, jej wybór, niech robi co chce. Na którym zaczęła sprzedawać nagrania, gdzie uprawia seks ze swoim byłym Juice WRLDem, który już nie żyje i ma bardzo duży fanbase w internecie. Zaczęła być z jakimś młodym typem, któremu dawała prezenty w postaci starych rzeczy Juice WRLDa, jak jego zegarki, jak jego łańcuchy chyba, o ile się nie mylę, jego bluzy. No to teraz, jeżeli pomyślicie, że to już jest największe dno, jakie można osiągnąć, no to się kurwa mylicie, bo na swoim pierdolonym OnlyFans zaczęła sprzedawać stare ciuchy Juice WRLDa za pieniądze razem z jego odciętymi dreadami.
lat zajmuje pewne miejsce w mojej osobistej top 5 ulubionych raperów. O artyście, który jestem po prostu pewny, że przez następne lata będzie wytyczał trendy w muzyce, a jego najnowszy album
Nie wiem, na ile to jest bait, czy to jest legitne, czy nie. W każdym razie, nawet nie wiem, czy jeżeli to by było fejkowane, czy to nie jest jeszcze kurwa gorsze. Szczególnie z jej pozycji, no naprawdę.
2093 właśnie po raz pierwszy góruje w najważniejszych światowych rankingach. Jednak oczywiście, żeby było ciekawiej, to postaram się wam dzisiaj przedstawić jego karierę z nieco innej perspektywy.
A o fiolce nie słyszałem nawet.
Dokładniej wyciągając na światło dzienne wszystkie kontrowersje i nieczyste zagrywki rapera w jego drodze na szczyt, których było no naprawdę całkiem sporo. Bo już zaraz przekonacie się dokładniej, dlaczego niektórzy krytycy nazywają Yeata mianem karierowicza, oszusta czy skamera.
Ja nie słyszałem nic o tym. Szpagata 2 niżej.
Przy okazji przedstawiając wam realia tej branży, a dokładniej to, jakich nie do końca moralnych ruchów często wymaga wspinanie się na sam top muzycznej sceny. Yeat, a tak naprawdę Noah Oliver Smith, urodził się 26 lutego 2000 roku w Irvine w Kalifornii. Co ciekawe, jego matka pochodzi z Rumunii, natomiast jego ojciec z Meksyku. I kto by pomyślał, że takie egzotyczne połączenie w cudzysłowie wyprodukuje tak wielki
O proszę. <laughs> O kurwa.
talent muzyczny. Chociaż też z tego co wiadomo, to jego tato grał bardzo długo w zespole. Tak więc od młodego
To czekaj, to on jest tylko w połowie Meksykańcem i on N-wordami wali?
wieku muzyka była obecna w życiu małego Yeata, bo Noah najpierw jarał się twórczością takich artystów jak Kanyego Westa czy Jay-Z, by następnie przejść w nowocześniejsze klimaty, np.
Sas?
Lil Uziego Verta. A w wieku 14 lat przeniósł się do Oregonu, gdzie co prawda scena muzyczna realnie patrząc leży i kwiczy, jednak był to również kluczowy moment dla jego historii,
Przecież chłop jest turbobiałasem, dlaczego on N-wordami wali?
ponieważ w szkole, do której uczęszczał, poznał kilku dobrych ziomków. I jeden z nich pewnego dnia po lekcjach zaprosił go do siebie do domu, by pokazać mu swoje studio, w którym nagrywa muzykę. A raczej był to po prostu mikrofon w szafie, co najwyraźniej Yeatowi bardzo mocno się spodobało.
Audiotechnika AT2020 na USB czy XLR? XLR, chociaż tyle.
Był to po prostu mikrofon w szafie, co najwyraźniej Yeatowi bardzo mocno się spodobało, ponieważ od 2016 roku sam zaczął konsekwentnie i systematycznie nagrywać, co z czasem stało się jego największym hobby, no bo jak opowiada w wywiadach, sprawiało mu to ogromną
Bo lubi, okej. Tak, Trippie Redd, a Trippie Redd to jest clownem po prostu.
radość. I chociaż nikt wówczas go nie słuchał, to sam uważał, że jest bardzo dobry. Natomiast po pewnych przygodach ze specyfikami, dokładnie z kwasem, ujrzał siebie za kilka lat na szczycie sceny i wiedział po prostu, że może osiągnąć wszystko. W tamtym czasie
A, no to to jest ten element układanki, którego mi brakuje, żeby podbić scenę muzyczną.
zresztą wraz ze swoim ziomkiem Adinem, z którym wówczas mieszkał i wspólnie pracował w sieci restauracji kanapkowych.
O. Kurwa, czy mi się wydaje, czy miał taki ogromny nos?
Ty, to jest Adin Ross przez 3S.
Mieszkał i wspólnie pracował w sieci restauracji kanapkowych. Wspólnie z nim, a raczej dzięki niemu, dołączył do pierwszego muzycznego kolektywu. Dokładniej było to Forever World, które głównie napędzał undergroundowy artysta pod ksywą Big Baby Gucci. I niewątpliwie był to ultra ważny krok w karierze Yeata, ponieważ dzięki niemu właśnie raper poznał wiele kumatych osób z undergroundu, które pomogły
To nie jest nos, to jest kinol, ziomek, to jest stary ta klamka drzwi przeciwpożarowych w szkolnych.
mu stworzyć jego pierwsze brzmienie, czy też chociażby poznał swojego pierwszego menedżera Nexela, który ogromnie pomógł mu w jego karierze, do czego zaraz sobie wrócimy. No bo co ciekawe, już na tym początkowym etapie pojawiło się wiele kontrowersji wokół Yeata, ponieważ właśnie zarówno Adin, jak i Big Baby Gucci jakiś czas temu strzeli sporą burzę na Twitterze za pomocą następujących wpisów, w których to na przykład Big Baby Gucci twierdził, że Yeat skopiował całkowicie jego styl, w czym jest dużo prawdy, bo pierwsza stylowa Yeata była bardzo mocno do niego zbliżona i pluje sobie w brodę po dziś dzień,
<laughs> Adin knows. <laughs>
że wówczas nie podpisał z nim żadnego zobowiązującego kontraktu.
Dobre.
Adi natomiast miał bardzo mocny żal do Yeata o to,
<laughs> No nie mogę z tej klamy. Sorry, nie powinienem się chyba śmiać, to trochę nie wypada, ale... <laughs> Chłopie, a mi się wydaje, że to kurwa oświetlenie mu trochę nie pomaga z tym.
że wprowadził go do tego środowiska, co bez niego w życiu by mu się nie udało, ponieważ gdy Yeat zaczerpnął odpowiedniej wiedzy, kontaktów oraz brzmienia, a co za tym idzie, zgromadził swoje pierwsze grono słuchaczy,
Miał nosa do nowego artysty, to jest pewne.
to gdy tylko pojawiła się przed
<laughs> Natural wersja white. O kurwa. O, pozdro natural. Bless your heart, bro.
nim pierwsza szansa na pójście naprzód i dalszy rozwój, no to bez zastanowienia zostawił resztę składu samą sobie i całkowicie o nich zapomniał, ponieważ w 2018 roku Yeat przeprowadził się do Nowego Jorku, który jak wiadomo daje o wiele większe możliwości na
<laughs> Chłop wygląda jak papuga. <laughs>
rozwój kariery muzycznej i gdzie miał okazję współpracować z coraz to lepszymi producentami, czy też postaciami okołomuzycznymi, jak na przykład z Waylandem, który pewnego dnia dał mu paczkę pluginów miksujących jego wokale, co bardzo mocno przyczyniło się do stworzenia ówczesnego brzmienia Yeata, ponieważ wcześniej cały czas nie potrafił uzyskać tego, co tak naprawdę chciał, bo też co na pewno warto
Nie, przepraszam, za dużo. Chciałbym dostać kiedyś od kogoś paczkę pluginów, najlepiej i presetów. Nie musiałbym się uczyć niczego od zera.
zaznaczyć, to zawsze wolał on sam w zaciszu swojego pokoju tworzyć muzykę własnym tempem, gdzie nikt go nie stresował i gdzie robił numery najczęściej freestylując, co pozwalało mu tworzyć nawet i 15 tracków dziennie.
<laughs>
Bo niewątpliwie jego etyka pracy, a co za tym idzie, coraz większe obeznanie i doświadczenie odpowiada za jego tak wielki sukces muzyczny, czy też dobrze przekminiona stylowa i takie smaczki jak chociażby stworzenie własnego języka, do którego powstały już nawet translatory, co buduje niepodrabialną aurę wokół jego osoby.
Squeezy Translate?
Ale no właśnie, to wszystko było możliwe głównie dzięki dołączeniu w tamtym czasie do legendarnej ekipy Slayworld, w której wówczas przecież znajdowali się
Danielu, doradzisz mi jakąś kartę graficzną do 2600 zł. Stary, zaraz do tego przejdziemy jak najbardziej, a póki co możesz sobie sprawdzić ofertę, jak piszesz wykrzyknik AMD.
najwięksi undergroundowi raperzy w Stanach, jak Autumn, Summers, Isaiah TG, Jace czy Kankan, którzy na pewno wspomagali rapera swoim doświadczeniem, no i przede wszystkim bardzo mocnym zżytem oraz zaangażowanym fanbase'em ekipy Slayworld, bo panowie często kolaborowali muzycznie, pojawiali się nawzajem u siebie na social mediach, czy też na teledyskach i po prostu tworzyli ultra ciekawy do śledzenia kolektyw. Jednak po stosunkowo niedługim czasie Slayworld się rozpadło na skutek licznych dram, podziałów i beefów pomiędzy tymi ultra utalentowanymi artystami, którzy jeszcze jestem pewien, że zawitają do bram mainstreamu w niedługim czasie. Jednak właśnie najwyraźniej pogoń za zasięgami i przodowaniem
Summer zjada ita. Ja ogólnie powtórzę raz jeszcze, ja nie uważam, że yeat jest jakiś turbo skillowy.
Yeat miał więcej szczęścia niż rozumu w tym wszystkim, odnoszę wrażenie.
W tej ekipie. Była największą kością niezgody, ponieważ niewątpliwie to właśnie trochę niedoceniany i nawet jak niektórzy twierdzą wręcz po cichu wyśmiewany przez resztę YEAT, parł najmocniej do przodu z całej ekipy, głównie za sprawą TikToka, gdzie kolejne tracki rapera, pełne niecodziennych dźwięków, słów i bitów raz za razem wybijały się jako trendy, co finalnie skutkowało pierwszym cosignem od większego artysty. I to co ciekawe, od razu od samego Drake'a. Dlatego gdy w
Mi się wydaje, że Yeat to jest trochę combo Lil Uzi Verta i 645 AR.
pewnym momencie Autumn wypuścił snippet swojego kawałka Po Trial, który właśnie brzmi bardzo zbliżenie do stylistyki Yeata i fani zaczęli mu to licznie zarzucać, no to Tweezy wówczas również dołożył swoje 5 groszy, pisząc na swoim story taką wiadomość.
Fair enough.
Skurczybyki próbują brzmieć tak jak ja, spróbujcie zrobić coś swojego, bo to posysa. Co wyraźnie może zdradzać, jak napięta atmosfera panowała pod koniec Slay Wars, ponieważ Autumn chwilę później odpowiedział. Dałem ci mój głos i twój największy hit przed swoim pierwszym wielkim kontraktem oraz kontaktem z Drake'em. Chodziło mu tutaj o te pluginy oraz hicior Sorry About That, zarzucając mu podobnie jak Big Baby Gucci, że stworzył jego stylistykę, która dała mu rozgłos, powinieneś o tym wszystkim mówić głośno, bo pamiętam, jak bardzo byłeś mi wdzięczny za to, że w ogóle możesz się ze mną zadawać oraz moimi kumplami, sugerując, że YEAT podstępnie wkręcił się do ich składu, liżąc im przysłowiowe dupsko, popierając to jeszcze później innymi storkami, a raczej screenami rozmów pokazującymi, jak YEAT wraz ze swoim kumplem
Czy czekam na nowy album Uziego? Niezbyt. Nie uważam, że Uzi teraz robi jakąś super dobrą muzykę. Ma swoje momenty, ale jemu też trochę odjebało, mam wrażenie. Od kiedy te takie pierwsze, większe hity poleciały.
September
Dziękuję bardzo, Marcel, za suba z Prime'em. Witam, witam.
Richem pisali do niego z pozycji wielkich fanów, na co YEAT odpowiedział następująco, najpierw wyśmiewając jego upozorowanie aresztowania przez policję, którego
Yeat nie jest taki zły, nie wjeżdżajcie na niego. Stary, głębiej, bo zdaje mi się, że jeszcze nie dochodzi.
kiedyś Autumn się dopuścił,
Nikt na niego nie wjeżdża. Oglądamy film na temat tego, co Trapl ma do powiedzenia na ten temat. Uspokój.
przez policję, którego kiedyś Autumn się dopuścił, a potem dodał: skurczybyki wiedzą, gdzie jestem w prawdziwym życiu, walić te internetowe gierki, przy czym udostępnił swoją lokalizację, by na sam koniec kwitować, ktoś tutaj oszalał, bo ich przegoniłem. Tak więc ogólnie rzecz biorąc, myślę, że obydwie strony mają sporo racji, no ale koniec końców dało to kolejną płaszczyznę dla jego krytyków, by nazywać go mianem karierowicza, który najpierw wkręca się podstępnie do danej ekipy, a gdy już nie są mu oni dalej potrzebni, to zostawia ich bez niczego. No i dlatego w tamtym czasie zaczął jeszcze mocniej działać właśnie z September Richem, kolejnym undergroundowym artystą, u którego wówczas mieszkał i który, jak się okazuje, przy jego początkach był mu bardzo mocno potrzebny, z przyczyn, którymi na pewno YEAT nie chciałby się nigdy chwalić, ponieważ tak naprawdę często undergroundowi artyści dopuszczają się
Yeat to typ mumble rapera, którego Eminem obśmiewa. Już mi się wydaje, że Eminem nie obśmiewa zbytnio mumble rapu, bo się bardzo zmieniło postrzeganie tego, co jest mumble rapem. Eminem wyzywał mumble rap, jak była jeszcze w piku popularności SoundCloudera i Migosi jeszcze byli mega aktywni, byli pionierami tego gatunku, podgatunku, może tego wave'u bardziej.
Myślę, że teraz Eminem by nie wyzywał takiego Yeata i nawet byłbym skłonny uwierzyć, żebyśmy zobaczyli na jednym kawałku Yeata i Eminema przez jego koneksję z Cole Bennettem.
wielu nieczystych zagrywek, by mieć pieniądze na budowanie swojej kariery, swojego
I MGK jeszcze wtedy rapował, no to jest fakt, to jest fakt.
imidżu, gdy przychody z muzyki jeszcze nie są wystarczające. No właśnie September
Jeszcze nikt nie wiedział, kim jest córka Benzino. No.
Rich w tych tematach był bardzo dobrze obeznany, bo często skamował ludzi na pieniądze, w czym, jak się okazuje, YEAT też czasami uczestniczył, ponieważ nawijali o tym nawet wspólnie na kilku trackach. Jednak w 2021 roku, gdy kariera Yeata zaczęła odpowiednio snowballować, raper zaprzestał uskuteczniać tych brudnych sposobów na zarobek, no ale niestety September Rich nadal siedział w tym po uszy, jednocześnie trzymając się z Yeatem, będąc jego przysłowiową cheerleaderką, występując u niego na wszystkich live'ach, teledyskach czy też na albumach, grając supporty przed jego koncertami, przy czym co chwila pakował się w coraz to większe tarapaty, bo jego uzależnienie od różnych substancji ciągle mocno postępowało, przez co pod ich wpływem rozbił na przykład dwa samochody. Kilkukrotnie też był aresztowany,
A to jest w ogóle taki idiotyzm, to jest tak to się utarło, że to jest normalne w zachodniej kulturze, że to jest hit.
przy czym raz nawet groziło mu do 14 lat pozbawienia wolności. Więc żeby go z tych prawnych kłopotów wyciągnąć, YEAT opłacił jego prawników za łączną sumę 20 tysięcy dolarów. By wreszcie przed jednym z kolejnych koncertów Yeata, w którym grał jako support, zaczął wyzywać tłum przybyłych ludzi, że są beznadziejni i że nie umią się bawić, przez co został przez nich wybuczany ze sceny.
A <laughs> to też trzeba mieć tęgi łeb. I to jeszcze nie na swoim koncercie, chłopie. Podobno ma być kawałek Eminema z Jidem. Uuu, to może być mocne. Ja Jidowi mocno kibicuję. Mega zajebistą robotę robi od długiego, długiego czasu już. Jeszcze od tego kawałka, od kawałka z J. Cole'em, gdzie też teledysk chyba był przez Cole Bennetta robiony. Ja jebie, on tak dobrą robotę robi.
Co było najwyraźniej takim punktem kulminacyjnym, no bo bez zaskoczeń YEAT wówczas i go zostawił, pnąc się dalej ku szczytowi
Promowanie kodeiny jest pojebane, a później dzieciaki ćpają to gówno. Ta, no cała ta kodeina. Ogólnie promowanie jakichkolwiek narkotyków to jest zjebane. Tak samo promowanie, kurwa, jarania, że jak mówisz, że jaranie jest super świetne, haha, blablabla. Nie mówię, żeby w ogóle o tym nie można było wspomnieć, bo wszystko jest dla ludzi. Jeżeli ktoś chce o swoich przeżyciach z jakąś substancją opowiedzieć, to spoko. Tylko że no to już doszło do takiego ekstremu, że no masz, kurwa, ludzi, którzy normalnie pokazują się, haha, syropik, fuck, zajebiste ze Sprite'em, kurwa. Ta, zajebiście, że chodzi zamulony, z zamuloną pizdą cały dzień, stary, świetne, no, wybitne.
sceny. I podobnie w tamtym okresie zrobił właśnie ze swoim menedżerem Nexelem, który wykonywał przez lata dla Yeata naprawdę kapitalną robotę, między innymi zapoznając go z masą potrzebnych osób w Anderze, czy też stosując
Ja to powtórzę raz jeszcze, ja to zawsze będę mówił. Ogólnie ja rozumiem użytek, nie mówię, że tego pochwalam, absolutnie nie, ale rozumiem użytek narkotyków przy robieniu prac kreatywnych, w tym głównie muzyki, bo jest tak duża konkurencja na tym polu i muzyka jest tak prosta do zrobienia, to jest tak przystępna, jak to się mówi, przystępny fach, żeby do niego wejść i szczególnie w dzisiejszych czasach, jak masz, kurwa, miliony cyfrowych wtyczek, które możesz skrakować tego, I znaleźć sobie 20 tysięcy poradników na YouTubie za darmo. Że ja rozumiem, dlaczego ludziom się łatwiej robi muzykę po narkotykach, bo wtedy jesteś jakkolwiek w stanie popatrzeć na całokształt muzyki i ogólnie świata inaczej, niż kiedy robisz to na trzeźwo. Co raz jeszcze powtórzę, absolutnie tego nie pochwalam. Jakby rozumiem, dlaczego tak bardzo się utarło w ogóle używanie narkotyków podczas tej konkretnej pracy kreatywnej. No ale żeby kurwa już zachwalać to, że to jest super, no to to jest turbo zjebane. Ja na przykład no, przyznaję z ręką na sercu, kiedyś zdarzyło mi się zapalić raz czy dwa, oczywiście w legalnym do tego kraju, wiadomo. Nie jest to dla mnie, nie potrafiłbym palić codziennie, jest to zjebane i mam też wielu znajomych, którzy no chodzą jak zombie i mówią, że nie, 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 stary, ja nie jestem uzależniony, palę codziennie, wcale nic mi się nie dzieje. Też wiadomo, różne tolerancje, bla, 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 bla. Ale kurwa, no promowanie kodeiny to już jest inny low, kurwa, no i ile jeszcze będziemy czekali, żeby ludzie normalnie sobie fentanyl napierdalali i mówili, haha, ale fen jest zajebisty, stary. Super high.
Ciekawe strategie marketingowe, jak na przykład wtedy, gdy zaprosił całe Los Angeles na jeden z jego pierwszych koncertów, obiecując wszystkim wyjście na występ, gdy nawet nie posiadają biletu. To spowodowało tak wielkie zamieszanie w klubie, w którym ten koncert miał się
Krokodyl, ale zajebisty, pa, mięsień mi odchodzi, uhu!
odbyć, że finalnie został on odwołany, ponieważ następnie było to świetną kartą przetargową przy negocjowaniu kolejnych koncertów z największymi festiwalami na świecie, które widziały tylko niesamowity szał panujący wokół tego artysty. No bo gdy tylko przed Yeatem pojawiła się szansa współpracować z lepszym menedżerem, czyli Zackiem Bia, który zna praktycznie wszystkich w wielkim showbiznesie Ameryki, no to również bez żadnych skrupułów zostawił Nexela samego sobie i poszedł naprzód. O co ten później najwyraźniej tak samo miał bardzo duży żal, co przejawiał w licznych storkach, kąsając meksykańsko-rumuńskiego artystę w tyłek, wyciągając na niego zakulisowe brudy oraz twierdząc, że to on sam doprowadził September Richa do takiej zapaści. No ale
Kurwa, powiem wam, ten materiał zdaje mi się, całym szacunkiem dla trapl, nie znam, ale zdaje mi się trochę na siłę zrobiony. Przynajmniej tytuł trochę mocno clickbaitowy. Zdaje mi się trochę bardziej zakrzywia powagę tej sytuacji. Pamiętajcie, że prawda gdzieś leży po środku. Jestem przekonany, że w jakimś stopniu on wydymał swoich ziomali, jak odniósł większy sukces, ale pamiętajcie, że no też to, że oni o tym publicznie mówią, że on ich tak bardzo wydymał, no to też jest trochę mocno w sumie nawet atencyjne. I tak jak mówię, prawda na pewno leży gdzieś po środku i uważam, że to jest taka koperkowa afera. Myślałem, że to będzie coś mocniejsze, że on, nie wiem, kurwa, mordował ludzi.